1, 2, 3, 6, zgłoś. Złapałem tych rowerzystów, co wjechali od ulicy.
Już wyjeżdżam.
No i co z tego?
No dobra, już schodzę.
Zejdź z tego roweru, młody Kasiu.
Dobra.
Opór powietrza duży, to tam może to poleci trzy dyszki, może i nie.
A. To timelapse?
Nie, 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 zupełnie nie o to chodzi.
A.
Ta reklama jest odrobinę animowana, więc w czasie rzeczywistym trzeba pokazać.
Aha. No okej, dobra, to powodzenia. Yo! <laughs> Cześć. To...
Ale masz rakietę.
Dokładnie. <laughs> Słuchaj, pomyśl, <laughs> ty masz świetny cross, ja mam świetny rower. Możemy zrobić coś w rodzaju recenzji, jakby <laughs> zrobić test, który jest lepszy. Co tam, gang? <laughs> To my teraz robimy test prędkości. Chodź to, Franek, chcesz tak machnąć chorągiewką? No, na linii, czekaj. Dawaj, chodź. Trzymaj, zatrzymaj się. O, o! <laughs>
Nie wiem, Marcin.
O kurczę! Przegania mnie. A.
Koniec?
Tak. O. O Jezu. Siema. To jest świetny rower. Tutaj, dawaj. Tak. Aha. Musimy zaparkować. Dobra, to mój się przydaje, bo ma koszyk własnoręczny. Możesz wziąć koszyk i wszystko zapakować do własnego koszyka. No patrz, tutaj kto by chciał takie duże, niewygodne koszyki? O Jezu, ale kolejka, nie wracamy. Nie, nie, nie. A, jestem okropnie słaby w manewrowaniu tym rowerem.
Patrz. Patrz, patrz, patrz.
<laughs> Dobra, wyjeżdżamy. Ale stanty. No popchnij mnie. <laughs> To może pobijemy jakiś rekord, najdłużej bez pedałowania. Dawaj, popchnij dalej. O, oho, tak mogę się zaczepić. Uwaga, transport specjalny. O.
Duże gabaryty.
<laughs> Szybko musimy zdążyć na zielone.
Dobra.
Dawaj, przyspiesz.
Ale niech nie skręcają.
No dobra, czekaj, ja zadzwonię.
Nie dzwoń. Gdzie ty jedziesz?
O, oho, było blisko.
O, było blisko.
Dobra, tutaj musimy się zmieścić, tu jest wąsko. Uwaga, uwaga, uwaga.
Dobra, jedziemy, jedziemy.
<laughs> Zaraz się przewrócę. O, ludziom się nie podoba. Ojeju, ojej. <laughs> Dawaj, nic nie utraciłem. Nie utraciłem prędkości. Szybko ratuj, zaraz się przewrócę. Dawaj. O nie. Nie zostawiaj mnie. No złap. Dawaj, jedziemy dalej. To koniec. Już tracę prędkość. Już, oho, i to koniec. No, o, ojej. No, nie dojechaliśmy do wieżowca. Patrz, jak tu ładnie.
Oho, zamknięte. O! Jak on to zrobił? Co? Dawaj. <laughs> Tylko dla gości. Chodź. Chodź, jedź ze mną. Pierwsze 15 minut gratis. O, jesteś. Świetnie. Oho. Jedziemy.
Dlaczego państwo wjechali od Grzybowskiej?
No, wjechaliśmy, bo wjechaliśmy.
Ale to państwo chcą teraz wyjechać, mam rozumieć?
No, możemy nawet teraz wyjechać.
To... Proszę. Jakby można, tylko trzeba od drugiej strony, bo mają państwo bilety.
Tam pod górę mam jechać już.
Albo niech mi pan da ten chwila, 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 moment. 1, 2, to 6, zgłoś się.
Ja też tam jadę.
Złapałem tych rowerzystów, co wjechali od ulicy Grzybowskiej, tylko że jest taki problem, że oni mają bilecik skasowany i nie wiem, czy oni mają wyjechać przez te bramki. Tak, tylko tu...
Tam jest winda. Okej.
Proszę tak nie robić, bo jednak jest to wjazd dla samochodów, a nie dla rowerzystów. Dla rowerzystów znajduje się w tej stronie.
Aha, okej, dobrze, dzięki.
Proszę. Miłego dnia.
Dziękuję nawzajem. Do widzenia. Wiecie, co się stało? O kurczę, rower kwater.pl. Jak szybko da radę pan tym jechać?
Opór powietrza duży, to tam górę to poleci trzy dyszki, może i nie nawet.
A. Ile pan tak między ładowaniami da radę?
7 godzin chyba.
Uuu, to nieźle. Uuu, ale śmigam. O nie. O, <laughs> to nie był test na zaufanie.
Daj, ja zrobię wheelie. Nie nauczyłem.
Ja muszę podejść, ty jesteś Yellowbox, nie? Ej, siema.
Tak, to ja, cześć.
Kurwa, zacząłem cię ostatnio oglądać.
<laughs> Dzięki.
Można pionę?
O, siema, cześć.
Siema, oglądam się, kurwa, zajebiste filmy.
Dzięki. Oho, to nie na mnie trąbili. Patrzcie, jakie tu są te GTR. To jest auto amerykańskich vlogerów. Kiedyś, jak już będziemy sławni i bogaci.
Ale na się nudzi.
Ale ekstremalne.
Jest yellowbox, jest nowy yellowbox.
Aha. To jest świetny ten. O nie! Znaleźliśmy coś fajnego.
Mogę tam stanąć? Z rowerem stanę!
No. To jest peron 3 3/4.
Chodźcie ze mną zrobić sobie zdjęcie z rowerami.
Nic nie ma. Dobra, jedziemy. Ha, ha, ha. Ona jeszcze nie wie. Aha. Zapraszam.
Nie klikaj jeszcze, bo mnie zamkną!
Okej.
Tu.
Halo, zejdź z tego roweru, dlaczego? Gdzie ty jesteś?
Już wyjeżdżam.
No i co z tego?
No dobra, już schodzę.
Zejdź z tego roweru, mówi Kasiu.
Dobra, nie krzycz. Patrzcie, jaka pogoda. O kurczę. No. Siema, siema, tu chłopaki bardzo chcą być we vlogu.
To my.
Siema. Siema. <laughs> Okej.